Cześć, witam Was Katarzyna Pura z tabletowo.pl. Dziś pod lupę weźmiemy kolejny tablet, rodem ze wschodu. Ostatnio, żeby wyróżnić się na tle pozostałych tabletowych propozycji dostępnych na rynku, trzeba zaoferować klientom coś więcej. Modele z dwurdzeniowymi procesorami i standardowymi rozdzielczościami ekranów nie cieszą się już takim wzięciem, jak choćby jeszcze pół roku temu. Powód jest prozaiczny. Na rynku zaczęły się pojawiać sporo ciekawsze ustrojstwa, których parametry są sporo lepsze, a stosunek oferowanych możliwości do ceny bardzo przyzwoity. Jednym z takich modeli jest Shiru Shogun 10 Ultimate, który może się pochwalić czterordzeniowym procesorem i 10-calowym ekranem o wysokiej rozdzielczości, to jest 1920 na 1200 pikseli. Zapraszam na przegląd wideo tego sprzętu. Shogun 10 Ultimate to młodszy brat Shogun 10 Power, co przejawia się przede wszystkim we wzornictwie obu modeli. Jest po prostu takie samo. Podobnie jak rozmieszczenie portów, przycisków, zaślepki, oczka aparatu czy głośnika. Skoro już o tym mowa, prawa i dolna krawędź tabletu jest pusta. U góry natomiast znajdziemy dość szpecące plastikowe przyciski do regulacji głośności i włącznik. Natomiast na lewym boku plastikową zaślepkę, która, powiedzmy sobie szczerze, nie wpływa pozytywnie na wzornictwo Shogun 10 Ultimate. Obok niej znajdziemy 3,5 mm jack audio oraz gniazdo do ładowania. Wracając do zaślepki. Wydaje się, jakby port microUSB został tu wciśnięty na siłę i odniosłam wrażenie, że należy się z nim obchodzić bardzo delikatnie. Nie wiadomo, co się może stać przy mocniejszym pociągnięciu podłączonego do niego kabla USB. Port microUSB znajduje się tutaj. Z kolei w tym miejscu znajduje się slot kart microSD, który został osadzony głęboko we wnętrzu tabletu, co nie jest zbyt komfortowym rozwiązaniem. Można się nawet obawiać, że tablet pochłonie kartę i będzie problem z jego wyjęciem. Kolejna sprawa, dość trudno zamyka się zaślepkę, a po wykonaniu tego manewru nie przylega idealnie do pozostałych części obudowy, co zresztą widać na załączonym obrazku. Skoro już o tylnej części obudowy mowa, warto zauważyć, że u góry zostało umieszczone oczko aparatu, nieco niżej logo Shiru, natomiast w prawej części obudowy głośnik.
Na przednim panelu zauważymy dość sporą szczelinę pomiędzy właśnie przednim panelem tabletu a elementami obudowy. W niektórych miejscach jest większa, spokojnie można nawet wsadzić paznokieć, w innych z kolei mniejsza. Niemniej warto zauważyć, że przy dłuższym użytkowaniu z pewnością będzie się w niej gromadził kurz. Nad ekranem z kolei znajdziemy kamerkę do połączeń wideo, którą z powodzeniem można wykorzystać w aplikacjach np. Skype. Jak na pewno zauważyliście, brakuje w nim HDMI. No niestety nie podłączymy go ani do telewizora, ani zewnętrznego monitora. Shiru Shogun 10 Ultimate pracuje w oparciu o Androida 4.0.4 Ice Cream Sandwich i niestety nie wiadomo nic na temat aktualizacji do wersji 4.1, a tym bardziej 4.2 Jelly Bean. Po wyjęciu z pudełka tabletu nie mamy dostępu do uprawnień roota, co zresztą możemy łatwo sprawdzić na załączonym obrazku. Z 32 GB pamięci, które teoretycznie dostajemy wraz z tabletem, do naszej dyspozycji mamy nieco ponad 27 GB. Skoro już jesteśmy w ustawieniach, warto wspomnieć o przypadłości ostatnich tabletów Shiru, czyli o fakcie, że po wygaśnięciu ekranu Wi-Fi jest rozłączane. Nie ma możliwości zmiany tego stanu rzeczy w ustawieniach. Podobna sytuacja ma zresztą miejsce w Shogun 10 Power czy ostatnio testowanym przeze mnie Samurai 10 Power. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że najważniejszym komponentem składającym się na Shogun 10 Ultimate jest jego matryca. Jest to 10-calowa jednostka o rozdzielczości 1920 na 1200 pikseli. Dzięki temu wyświetlane czcionki na stronach internetowych czy w dokumentach PDF są czytelne i ostre, nawet bez powiększania, zarówno w pionie, jak i poziomie. Ale oczywiście jeśli chcemy przybliżyć treść, istnieje taka możliwość. Kąty widzenia dzięki technologii IPS są doskonałe, o czym możecie przekonać się właśnie w tym momencie. No, przy okazji widzimy, że czujnik położenia działa znakomicie. Ale skoro już o ekranie mowa, spójrzmy, jak tablet ten radzi sobie z dokumentami PDF.
Łatwo zauważyć, że pierwsze strony wczytały się dość szybko. Z kolejnymi również nie ma żadnych problemów. Musimy jedynie chwileczkę poczekać, aż się wczytają. Tak jak wspomniałam, nie ma żadnych problemów z odczytywaniem treści bez powiększania w pionie. Jeżeli chcemy powiększyć, chwileczkę musimy poczekać, aż treść stanie się czytelna i ostra. To był plik 50 MB, teraz 95 MB. Chwilę musieliśmy poczekać, aż wczyta się pierwsza strona. I tu widzimy, że niestety wczytywanie się kolejnych stron tego dokumentu już nieco dłużej trwa. Ale przecież nikt nie przegląda w takim tempie tego typu dokumentów. Czterordzeniowy procesor w połączeniu z ekranem o wysokiej rozdzielczości, bo niewątpliwie 1920 na 1200 pikseli to jest wysoka rozdzielczość, z całą pewnością składa się na ciekawe urządzenie. A jak jest z akumulatorem o pojemności 5400 mAh, przy przeglądaniu stron internetowych z włączonym Wi-Fi i maksymalną jasnością ekranu, tablet pracuje przez nieco ponad 4 godziny. Gdy wyświetlacz maksymalnie przyciemnimy, czas pracy wydłuża się nawet do 6 godzin z minutami. Krótki rzut oka na wideo i odtwarzany przez głośnik dźwięk. Jako że znajduje się on z tyłu, położenie tabletu na jakiejkolwiek powierzchni powoduje jego zagłuszanie. To jest jakieś wideo promocyjne. Jak słyszycie, wydobywający się dźwięk z głośnika jest bardzo cichy, no ale przez to bardzo przyzwoitej jakości. Tablet to oczywiście również urządzenie służące do gier. Sprawdźmy zatem, jak radzi sobie z wymagającymi tytułami.
This is Head Radio, Love Media Station. Just one of 900 radio stations, 300 TV stations, 4 network, 3 satellite, 10 senators. Head Radio.
You're listening to Head Radio, the rock of Liberty City for 60 years. I'm DJ Michael Hunt taking you through another set of non-stop rock and pop. It's Head Radio.
I to by było na tyle od Katarzyny i Katarzyny. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to oczywiście pozostaję do Waszej dyspozycji. A tymczasem pozdrawiam Was serdecznie, życząc miłego dnia. Katarzyna Pura, tabletowo.pl.